Witam Cię bardzo serdecznie, mam na imię Kasia i w dzisiejszym kwadransie ze Złotym Naparstkiem przekażę Ci następną porcję informacji, która będzie przydatna podczas szycia tulipanów. Niektórych informacji nie będę powtarzać, bo znalazły się one w poprzednim odcinku. W opisie tego filmu wkleję link, by można było te informacje uzyskać. Natomiast dzisiaj powiem rzeczy dodatkowe, które można wykorzystać przy szyciu trochę innym sposobem lub z trochę innego materiału. Zacznę może od tego, że przypomnę, że do pobrania na mojej stronie za symboliczną kwotę jest wykrój na tulipany, który zawiera łodygę, liść oraz główkę w dwóch rozmiarach, znaczy nie rozmiarach, tylko w dwóch kształtach. Zacznę może od łodygi, bo łodygę szyje się tak samo jak w poprzednim odcinku, czyli wycinamy łodygę z dodatkami na szew z wybranego materiału, zszywamy, wywracamy metodą na rurkę, tak zwaną, tak ją nazwałam, i następnie wypełniamy jakimś wypełnieniem, które sobie wybraliśmy. Ja chciałabym dzisiaj pokazać moje ulubione wypełnienie do tulipanów. Ulubione, czyli takie, które jest elastyczne i które można wyginać. W tamtym odcinku szyłam na słomce. Ja nie przepadam za tulipanami na słomce, one są sztywne. Oczywiście też mają swój urok, wiele osób je lubi, natomiast ja bardzo lubię tulipany takie, które mogę wyginać, one wyglądają bardzo naturalnie. Tutaj mam kilka takich tulipanów w wazonie i przez to, że one są właśnie z takiego materiału wyginającego się, można je fajnie tak naturalnie ułożyć, że one tak się układają jak prawdziwe kwiaty. No i tym wypełnieniem, które ja wkładam do tej uszytej łodygi, jest kabel antenowy. Kabel antenowy, który, no nie wiem, ma jakąś specyficzną szerokość i sztywność, to po prostu trzeba sobie ocenić podczas zakupu. Ja taki kabel antenowy często kupuję w sklepie takim budowlanym. Można taki kabel zakupić na metry, ewentualnie jak ktoś szyje więcej tulipanów, możemy kupić całą rolkę takiego kabla. Wygląda to w ten sposób. No i taki ucięty na odpowiednią długość kabel antenowy bez problemu wkładamy do łodygi uszytej i łodyga jest już przygotowana. Oczywiście tutaj mi wystaje i muszę go uciąć, a do tego kabla antenowego mam dokupione specjalne obcęgi, szczypce, którymi bez problemu przecinam taki kabel i już jest gotowy. Nie używam do tego nożyc i łodyga czeka na swoją kolej. Jeśli chodzi o różnicę w szyciu liścia, na poprzednim Poprzedni film pokazywał szycie liścia z bawełny pościelowej, który nie był niczym wypełniany, był krojony z zapasami na szew, wywrócony i zszyty do włożenia łodygi. Natomiast tutaj chcę powiedzieć, że my możemy taki liść usztywnić, dlatego że niektóre materiały, <clears throat> na przykład tu mam taki materiał, który jest trochę inny w strukturze, jest bardziej wiotki i liść z takiego materiału nie byłby sztywny, by oklapł. Więc ja postanowiłam w tym właśnie materiale dodać flizelinę. Flizelina to jest taki usztywniający materiał, włóknina, flizelina, różnie to możecie znaleźć różne nazwy. Ona z jednej strony ma klej, takie coś błyszczące, tu takie błyszczące kropeczki to jest klej, to jest prawa strona gładka, bez kleju. I należy przykleić tą flizelinę do materiału, z którego będziemy szyć liść, do lewej strony materiału, czyli jeśli to jest lewa, a tu w środku jest prawa, to do lewej strony przyklejamy klejem właśnie przykładając i delikatnie przykładając żelazkiem. Oczywiście żelazko musi być odpowiednią temperaturę, żeby tego nie spalić. Musimy na próbce to wypróbować i przyklejamy do większego kawałka materiału. Właśnie to jest też różnica, że w tym wypadku ja nie będę wycinała przed szyciem liści, tylko najpierw będę szyła, a potem będę wycinała. To jest sposób, który jest nieco może bardziej polecany osobom początkującym, które mają problem podczas szycia takich wyciętych elementów, bo warstwy się rozchodzą, bo warstwa spodnia ucieka, nie chce się razem dobrze przytrzymać, więc wtedy proponuję takim osobom, żeby wycięły taki liść i usunęły z tego wykroju zapas na szew. Czyli za chwilę ja go zetnę i będziemy rysować na materiale. Do odcinania zapasu na szew użyję innych nożyc niż krawieckich, tylko takich dodatkowych. Odcinam ten zapas na szew, który jest wokół liścia, czyli będę miała już taką wielkość liścia jak na gotowo, bez tego zapasu. W przypadku tego liścia zetnę też dodatek na szew, który znajduje się na samym dole. Nie jest mi tutaj potrzebny, ale zwróć uwagę na to, że położyłam sobie dwie warstwy materiału. Jedną podkleiłam, bo wystarczy mi, żeby jedna część była sztywna, druga część jest niepodklejona. Obie części skroiłam, mają taką wysokość, że zmieści mi się liść. Tutaj zmieści mi się kilka liści, naraz będę wycinała, a dodatkowo krawędź, tutaj tą dolną, od razu zaprasowałam na centymetr, ten centymetr, który ścięłam tutaj, i będę tak to układać, żeby krawędź dolna była do krawędzi. Te zagięcie już jest zrobione. Zepnę w kilku miejscach szpilką ten materiał już zaprasowany, żeby mi się tutaj nie przesuwał. I ustabilizowałam całą tą powierzchnię. Teraz dopiero przykładam do krawędzi tej zagiętej liść tulipana, rysuję krawędź. Oczywiście rysujemy najlepiej mazakiem znikającym. Ten mazak znikający jest słabo widoczny, ja go widzę, ale do potrzeb filmu poprawię zwykłym długopisem, żebyście to lepiej widzieli. W ten sposób mam narysowany liść. Teraz przykładam kolejny liść, ale tutaj pomiędzy liniami muszę zostawić odległość zapasu szwu, czyli jak tu jest zapas szwu około pół centymetra i tu jest około pół centymetra, czyli odległość między liściami powinna być centymetr. I rysuję kolejny. I tak samo rysuję kolejne liście. Tyle na ile sztuk przygotowałam sobie materiał. Nie warto rysować sobie bardzo długich pasków, bo jest to niewygodne podczas szycia. Można te paski podzielić sobie na mniejsze porcje i na przykład na jednym wykonać 3-4 liście, odciąć, potem wykonać kolejne 3-4 liście, odciąć, czyli tak, żeby było nam łatwiej potem szyć pod maszyną. Należy jednak pamiętać, żeby robić odstępy między liściami, bo potem będziemy musieli to wyciąć z zapasem na szew. Na moim odcinku podklejonym zmieściły się 3 liście i na razie to jest wystarczające. Odetnę nadmiar, bo tutaj mam za dużo na tej próbce. Teraz widzę, że niektóre szpilki powpinane są w złym miejscu, więc przepnę je w taki sposób, aby nie przeszkadzały mi podczas zszywania liści. Czyli szpilki włożę jakby do środka listków. W następnym etapie, czyli zwróć uwagę, tutaj jest ten materiał położony prawa do prawej, jedna część jest podklejona, krawędzie są od razu zaprasowane centymetr pod spód. Potem będzie mi to ułatwiało w dalszym szyciu. I teraz moim zadaniem będzie przeszycie po tej linii wokół liścia każdego. Czyli szyjemy po tej narysowanej krawędzi. Będę szyła na maszynie Minerva 363D Next. To jest bardzo popularna teraz maszyna, dla osób początkujących jest idealna. Tak jak mówiłam, tutaj ustawię, tutaj pozycja igły, więc tutaj ustawię na środek. Tutaj jest długość ściegu, ustawię na 3,5, znaczy na 2,5, jest to wystarczające. Natomiast tutaj w tym okienku ustawię ścieg A, jest to ścieg prosty, tak zwana stemnówka. Zaczynam od podłożenia tutaj na krawędzi, gdzie się stykają te moje zagięte brzegi. Ustawiam maszynę w taki sposób, żeby igła celowała mi na linię, którą mam narysowaną. I będę szyła po tej linii. Przytrzymuję nitki, żeby mi nic nie zapętliło. Robię mocowanie. Robię mocowanie i szyję.
Na końcu mocuję. Odcinam zbędne nitki i teraz zszywam w taki sam sposób kolejne liście. Teraz po zszyciu, ja nie będę zszywała tych kolejnych liści, po uszyciu wszystkich liści wycinamy dookoła każdy liść, ale nie wycinamy po miejscu szycia, tylko właśnie te 3-4 mm poza ściegiem i uzyskujemy tak zwany ten zapas. Mogę już wypiąć szpilki, które trzymały liść. Zaletą takiego zszywania jest to, że na 100% mamy zagwarantowane, że dwie warstwy są zszyte, że z drugiej strony zawsze jest załapane, dlatego że było to właśnie zszywane przed wycięciem. I oczywiście możemy też podczas obcinania regulować od razu długość tego zapasu na szew, głębokość w zasadzie. Tutaj zwróć uwagę, że na bokach zostawiłam około 4 mm, natomiast przy samym czubku zjechałam tak, żeby tego zapasu było naprawdę mało, żeby po wywróceniu czubek liścia był ładnie ukształtowany. Uszyty liść wystarczy teraz wywrócić na drugą stronę. Wpycham końcówkę górną do środka. Mogę pomóc sobie jakimś patyczkiem, szydełkiem, długopisem. Tutaj musimy ostrożnie wypychać tą końcówkę, żeby jej nie uszkodzić. Często właśnie jak za mocno pchamy tutaj, to może się zrobić nam dziura, więc pomalutku i starannie formujemy ten koniec. A następnie wywracamy tak na krawędź, tutaj między palcami formujemy krawędź tulipana dookoła i za chwilę pójdziemy na żelazko i go uprasujemy. Przez to, że od razu zagięte mieliśmy te brzegi na dole, to już tutaj nic nie musimy robić. Są one zaprasowane, włożone do środka i tak naprawdę już nie musimy się martwić o tą krawędź dolną. Jest ona już przygotowana do dalszego szycia. Jak wyprasujemy, to będzie listek gotowy. I jest właśnie sztywniejszy. Tak nie opada mocno, jakby nie był podklejony. Następnym etapem jest przyszywanie główki. Też wykorzystamy w tej przyszyciu główki metodę, która polega na tym, że najpierw narysujemy, zszyjemy, a potem wytniemy. Tutaj też usunę zapasy na szew, które są dookoła, ale tym razem nie utnę tego tutaj na dole zapasu. Za chwilę powiem dlaczego. Tak przygotowałam główkę tulipana do dalszego szycia. Tym razem będę robić główkę z dzianiny, która jest elastyczna, a dodatkowo ma taką jakby wadę, cechę charakterystyczną, że się podwija. Dlatego też w tym W tym materiale bardziej opłaca mi się w ten sposób tą główkę narysować, że bez tego od razu podwijania, dlatego że ta dzianina jest bardzo ciężka do upilnowania na samej krawędzi. Bardziej mi się opłaca w ten sposób ją zszyć, że narysuję i potem dopiero po zszyciu zetnę już te elementy i nawet jak mi się potem podwinie do środka, to będzie to dla mnie korzystne, ale zrobienie tego podwinięcia i zszywanie w ten sposób to utrudnimy sobie akurat w tym materiale pracę. Także tutaj dostosowujemy technikę i wybór, jak zrobimy, do naszego materiału. Przypnę ten tulipan, narysuję. Tym razem użyję mydełka, bo to jest ciemny materiał, więc będzie lepiej widać białym mydełkiem. Delikatnie odrysuję główkę. Oczywiście ja narysuję teraz tylko jedną główkę, żebyśmy szyli więcej tych tulipanów. To trzeba tych główek tutaj jedna przy drugiej, oczywiście robiąc odstępy na zapas na szew. Po narysowaniu wygląda to w ten sposób. Przypinam znów szpilkami. Zwróć uwagę, że teraz rysując narysowałam dolną krawędź, bo będę chciała wiedzieć, gdzie skończyć szycie. Oczywiście dobieramy kolor nitki do koloru szytej dzianiny i zszywamy. Część główki tulipana zszyłam ściegiem potrójnym. W czasie szycia przestawiłam na drobny, prosty. Zobaczymy, jak mi się sprawdzi. I tutaj zszyłam do momentu, kiedy miałam zaznaczone, czyli tutaj i tutaj. I teraz dookoła tak samo wycinam. Tak samo na dole tutaj wycinam od miejsca do miejsca, gdzie zaczęłam i skończyłam. Zostawiłam dookoła główki tulipana zapas około 4 mm i wywijam teraz na drugą stronę. Po wywinięciu tak uszytą główkę wypychamy kulką silikonową. Przy wypychaniu główek tulipana, które zszyte są z dzianiny, musimy zachować ostrożność i nie wypychać bardzo, bardzo dużo, dlatego że dzianina się rozciąga i nasz tulipan może zostać zniekształcony, czyli tak z wyczuciem wypychamy tą główkę. Oczywiście od razu ją formujemy, tak żeby miała pożądany dla nas kształt i żeby przede wszystkim nie zrobiła się za wielka, dlatego właśnie, że te wszystkie dzianinowe rzeczy mają tendencję do takiego wypychania się nadmiernego.
Mamy przygotowaną główkę tulipana, usztywniony i wyprasowany listek, łodygę. Teraz musimy wszystkie te elementy połączyć. Łączymy tak, jak pokazywałam w poprzednim filmie. Tutaj będziemy zaginać do środka centymetr, przyszyć gęstą fastrygą wokół, ściągnąć główkę, dopasować do łodygi, umieścić ją, przyszyć ręcznie, a następnie owijamy listek wokół łodygi, zszywamy i za chwilę nasz tulipan będzie gotowy. Jeśli chcesz zobaczyć, jak zrobić te wszystkie etapy, o których przed chwilą mówiłam, to zajrzyj na poprzedni film. Wszystkie części mojego tulipana zostały połączone. Tym razem wyszedł tulipan piękny, bordowy, z nieco ciemniejszym liściem. Liść jest sztywny, układa się ładnie wokół główki. W tym wypadku zszyłam nieco wyżej łodygę, dlatego że ten kabel w środku był szerszy i listek był troszeczkę za wąski do samego dołu, ale tutaj wystarczyło zszyć i już wszystko pasuje. Także zwróć uwagę, że tulipan może wyglądać nieco inaczej w zależności od tego, jaki materiał użyjemy, jaką technikę zastosujemy. Możemy sobie ułatwić, możemy sobie <laughs> utrudnić, jeśli nie znamy tych metod. Możemy też zastosować inne łodygi. W tym wypadku właśnie tu jest elastyczny, możemy go sobie wyginać, kształtować i wygląda to w ten sposób. Mam nadzieję, że uwagi, które zamieściłam w tym filmie, pomogą Ci szyć tulipany z różnych materiałów i że będzie to już łatwiejsze, szybsze i da Ci bardzo dużo satysfakcji. Dziękuję serdecznie za uwagę, pozdrawiam serdecznie, cześć!